Szwecjo, masz pomysł, jak nam pomóc? Słyszałem, że Stany Zjednoczone mają wehikuł czasu. Spytaj, to może pożyczą. Stany, czy to prawda, że posiadacie wehikuł czasu? Tak, ale w rękach nieodpowiedniego kraju jest bardzo niebezpieczny. Wiesz, że on może nam pomóc i przywrócić Europę do stanu sprzed jej upadku. Jakoś na to nie wpadłem. Dobra, dam ci go, ale musisz coś dla mnie zrobić. Gdy się cofniesz w czasie, musisz rozbroić Rosję z jej bomb, aby nigdy żadnej we mnie nie wysłała. Dobra, ale pamiętaj, że może to mieć też niespodziewane skutki w przyszłości. Masz i pamiętaj, że trzymam cię za słowo. No jasne, dzięki. A więc zmieńmy bieg historii. Ale jazda.